Kolejny dzień to obchody, do których mieszkańcy gminy i okolicznych miejscowości zdążyli się już przyzwyczaić. Mowa tu oczywiście o organizowanym od wielu lat święcie rodziny.
W tym roku jest nietypowe troszeczkę, bo jest połączone było z nocą DJ-ów, która odbyła się w piątek, a z kolei w sobotę było święto rybaka, więc de facto mamy trzydniową imprezę. No jest to nowość, ale mam nadzieję, że mieszkańcy dobrze to przyjęli i rzeczywiście mieli czas na dobrą zabawę.
Wśród niedzielnych atrakcji nie mogło zabraknąć konkursu sołectw. Po zmaganiach w licznych konkurencjach wyłoniło się zwycięskie sołectwo Nowa Wieś Królewska.
Nasze sołectwo zajęło pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. No i bardzo się cieszymy, nie?
No, bardzo się cieszymy.
Zanim jednak odebrano nagrody w postaci bonów, uczestników czekała ciężka konkurencja z pozostałymi partycypantami.
Konkurs sołectw, tak zwany, to było kulanie opon, przeciąganie liny, ubijanie piany z jajek, nie? No fajna impreza ogólnie.
Brałam udział w ubijaniu żółtka, białka. Nie wyszło mi, ale <laughs> dobrze było. A i atrakcje są bardzo fajne, jak na dzisiejszy dzień.
Atrakcji nie mogło zabraknąć dla najmłodszych. Szerokie grono zainteresowanych zebrała jak co roku Straż Pożarna.
Rok temu było też organizowane, dzieciom to się podobało akurat, taki tor mini strażaka, żeby dzieci poznały po prostu, jak to jest, może w dorosłym życiu, jak strażacy pracują, niech oni poczują na własnej skórze, jako mali i przyszli może strażacy.
W takim konkursie wzięła udział Wiktoria. Razem z innymi młodymi strażakami przenosiła gaśnicę, manekina oraz wodą z węża strącała butelkę.
Dostałam dyplom za udział w konkursie Młody Strażak, Super Strażak. Musieliśmy biegać i różne przeszkody pokonywać.
Dzieci zainteresować mogły także liczne dmuchańce, karuzela czy dmuchane koło, w którym bez zmoczenia ubrań najmłodsi mogli pobawić się w wodzie. Podczas takiej imprezy nie mogło zabraknąć poczęstunku. Panie ze Stowarzyszenia Płużnickiego przygotowały zarówno pyszne ciasta, jak i kluski z bigosem czy tradycyjną pajdę ze smalcem.
Staramy się na każde święto, jakie jest w gminie organizowane, staramy się wystawiać ze stoiskiem i żeby mieszkańcy mogli posmakować wszystkich naszych produktów.
Po takim posiłku i konkursach wszystkich czekała ostatnia i główna atrakcja wieczoru. Zespół Fil nie kazał na siebie długo czekać, a utworami rozgrzał pokaźną publiczność.